Niedawno Maciej Kurzajewski wziął udział w maratonie w Nowym Jorku. Okazuje się, że Katarzyna Cichopek również miała okazję odwiedzić to miasto. Przypadek. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski niedawno oficjalnie ogłosili, że są parą. Co prawda pomogła im w tym trochę Paulina Smaszcz, która obecnie sama mierzy się z medialną krytyką, jednak nie wydaje się, aby wizerunek duetu z Pytania na śniadanie mocno na tym ucierpiał. Zakochani mają już za sobą pierwsze wywiady, a nawet wspólne wyjście na ściankę. Maciej Kurzajewski poleciał do Nowego Jorku. Co z Kasią, biorąc pod uwagę to, jak wielkie emocje budzi obecnie związek Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego, wydaje się oczywistym, że internauci i portale plotkarskie śledzą każdy ich krok. Na początku listopada dziennikarz opublikował na instagramowym profilu zdjęcie z Nowego Jorku, gdzie poleciał, aby wziąć udział w tamtejszym maratonie. 21 stopni Celsjusza. Nowojorskie lato w listopadzie. Z tak piękną pogodą na start w maratonie mogę czekać zdecydowanie dłużej niż do najbliższej niedzieli. Pisał w poście z 3 listopada. Wówczas wielu się zastanawiało, czy do Stanów Zjednoczonych poleciała z nim Kasia. Sama zainteresowana konsekwentnie milczała w sprawie i nie publikowała pamiątek z wyjazdu, co jedynie podsycało plotki wokół sprawy. Katarzyna Cichopek publikuje kadr z USA. Nieoczekiwanie na profilu Cichopek pojawiły się nowe zdjęcia, które wykonano właśnie w Nowym Jorku. Celebrytka ruszyła tam tropem aktorek z serialu Seksu w Wielkim Mieście, do którego nawiązała nie tylko elementami stylizacji, lecz także rozpoznawalnym dla fanów otoczeniem. Całość Katarzyna opatrzyła hashtagiem Memories, czyli wspomnienia, a jesienna aura wskazuje, że fotografię wykonano stosunkowo niedawno. Jednocześnie do posta nie dołączyła innej treści niż reklamowa. Myślicie, że jednak towarzyszyła Maćkowi w podróży?